Hej! Nazywam się Ania Kicka i prowadzę szkołę języka szwedzkiego online Humla. Wraz z Ambasadą Szwecji w Warszawie przygotowaliśmy dla Was specjalne materiały, dzięki którym możecie rozpocząć przygodę z językiem szwedzkim bez wychodzenia z domu. Zostań w domu i ucz się szwedzkiego. Dziś nauczymy się liczyć do 10. Noll, noll, ett, ett, två, två, tre, tre, fyra, fyra, fem, fem, sex, sex, sju, sju, åtta, åtta, nio, nio, 10, 10. Jeśli macie ochotę nauczyć się więcej cyfr, to znajdziecie je na Learning Swedish SE i na Język Szwedzki z Humlą na Facebooku.